Powinnyśmy już być na żywo. Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Ja się mam na imię Magda, a w drugim okienku Ania.
Dzień dobry. Ja mam na imię Ala.
Tak, ale widzicie w drugim okienku. I generalnie, drodzy Państwo, prawdopodobnie teraz jesteśmy już na żywo. Jak jesteśmy, to fajnie nam napisać, że jesteście i że nas widzicie i słyszycie, bo to jest super ważne. Ostatnim razem miałyśmy niestety problemy techniczne i choć nasza OptoGadka się odbyła, to nikt jej niestety nie zobaczył, nad czym wielce ubolewanie. Ale tym razem się na pewno uda.
Była fantastyczna <laughs> i mamy nadzieję, że druga będzie podobnie fajna.
Na pewno, druga będzie na pewno lepsza, także nie ma problemu. Dobrze. Okej, no to generalnie zacznijmy tą naszą optogadkę. Myślę, że w ogóle o całej idei i cały tym, całym tym projekcie optogadkowym najlepiej opowie pomysłodawca tego projektu, czyli Ala. Zapraszam.
OptoGadka to ma być miejsce spotkań, dyskusji na dany temat optyczny, optometryczny, okulistyczny i dotyczący pacjentów w zakresie, właściwie nie będę mówiła w jakim zakresie, może ten zakres wyjdzie nam tak, na, tak po prostu spontanicznie, tak jak teraz się spotkałyśmy, czyli robimy pokój, zapraszamy osoby, które w danym temacie będą chciały i mogły się wypowiedzieć. Mam nadzieję, że będzie to dotyczyło różnych specjalistów, ale też pacjentów, którzy mają niejednokrotnie ogromny bagaż doświadczeń, ponieważ temat, który ich dotyczy, na przykład korekcji laserowej, przerobili i pod kątem kwalifikacji, i pod kątem położenia się pod laser, i pod kątem dalszych, dalszego samopoczucia. I chciałybyśmy, żeby to miejsce było miejscem wymiany doświadczeń, zdobywania wiedzy, i no i co? I miłego spędzenia czasu.
Dokładnie tak. Chciałybyśmy, żeby to było miejsce i dla pacjentów, i dla specjalistów, czyli i dla takich jak my, optometrystek, okulistów, optometrystów właśnie, ortoptystów także i wszystkich innych specjalistów, którzy wzrokiem się zajmują. No i jeszcze właśnie, co by było dla nas super ważne dla pacjentów, bo niektórzy mają jakiś tam problem wzrokowy, problem z różnymi rzeczami, chcieliby o tym posłuchać, dowiedzieć się, co można z tym zrobić. Fajnie by było właśnie, gdybyśmy my mogły być takim i w ogóle nasi goście, żebyśmy mogli być takim źródłem informacji w przystępnej, fajnej formie, bo mamy wielką nadzieję, że to się uda zrobić w takiej luźnej formie, jak jesteśmy dzisiaj, czyli żeby to nie było, żeby to nie był taki wykład ani webinar, tylko żeby to była taka rozmowa, żeby tego się przyjemnie słuchało. Zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Tak.
Dobrze.
To zaczynamy z pytaniami.
Dokładnie tak. Dzisiejsza OptoGadka będzie miała związek z wywiadem optometrycznym. Ten wywiad to jest generalnie zbiór pytań, które są zadawane przez specjalistę przez, przed rozpoczęciem innych procedur. No i właśnie, tych pytań ileś tam jest, jakieś tam zadajemy, jedni specjaliści takie, drudzy inne. No i pytanie, po co? Ala, po co ten wywiad?
Wywiad to przede wszystkim poznanie potrzeb naszego pacjenta, poznanie samego pacjenta i pod kątem danych osobowych, i pod kątem tego, co do nas go sprowadza, jakie ma potrzeby, wymagania wzrokowe, co go męczy. Więc wywiad jest bezwzględnie potrzebnym wstępem do tego, żeby przeprowadzić nie tylko badanie, postawić diagnozę, ale też wprowadzić odpowiednie zalecenia. Bez wywiadu możemy zrobić sobie, dosłownie sobie badanie, bo pomierzymy coś tam, ale niestety nie wydamy adekwatnych zaleceń do stanu zdrowia i, i życia naszego pacjenta.
Dokładnie tak, czyli możemy w jakiś tam sposób coś pomierzyć, ale nie do końca będziemy wiedzieć, jakie postawić zalecenia i jak temu pacjentowi do końca pomóc, skoro nie wiemy nic o nim. No dobra, pierwszym punktem są dane osobowe.
Tak.
I teraz pytanie, jakie dane osobowe zbierać, jakie mają sens, jakie nie mają? I czy twoim zdaniem na przykład zbieranie adresu to jest coś koniecznego? Adresu zamieszkania.
Jesteśmy zobowiązani do tego, żeby zbierać tylko takie dane, które są nam bezwzględnie potrzebne, żeby wykonać daną usługę. Czyli potrzebujemy coś, co nam danego pacjenta z, zróżnicuje względem innych. Standardowo będzie to imię, nazwisko, przyda się data urodzenia, ponieważ Janów Kowalskich jest więcej niż jeden na pewno. I bardzo przydatny jest numer telefonu, dlatego że niejednokrotnie zdarzyło mi się już, że była konieczność skontaktowania się z pacjentem poza samym zakresem badania. Jeżeli chodzi o adres zamieszkania, w zasadzie nie jest mi potrzebny, żeby wypisać receptę. Adres zamieszkania w zależności od firmy, którą prowadzimy, czy w której pracujemy, przydaje się przy realizowaniu zamówień wysyłkowych. Czy to wysyłek okularów, czy to wysyłek soczewek kontaktowych i po uiszczeniu odpowiedniej zgody pacjenta taki adres możemy mieć zawarty. Fajny sposób kiedyś widziałam w gabinecie stomatologicznym, gdzie został mi nadany numer, a moje imię, nazwisko znajdowało się zupełnie w innym katalogu, czyli fajnie się sprzątało karty na pewno. <laughs> Nie trzeba było znać alfabetu, tylko układać numerami. <laughs> Gdzieś istniał dodatkowy plik, który imię, nazwisko i numer porządkował razem ze sobą, a ja też mogłam się jakby posługiwać numerem, który sobie zapisałam po prostu pod numerem telefonu kontaktowym do tego gabinetu. Więc myślę, że dobry sposób i, i go po prostu polecam.
Okej. No dobra, to temat myślę, że jest wyczerpany. Gdybyście Państwo w międzyczasie mieli jakieś pytania, mieli ochotę czegoś więcej się dowiedzieć, to śmiało piszcie. Jak uda nam się w trakcie, zaraz po zadaniu pytania na nie odpowiedzieć, to fajnie. Jeśli nie, to postaramy się to zrobić pod koniec tego spotkania. No dobra, w takim Teraz mamy taką inną sytuację, powiedzmy, że pacjent przychodzi do nas, my potrzebujemy go zapytać o różne rzeczy, na przykład o skargę, o to, na co choruje, jakie leki przyjmuje. No i pytanie, czy lepiej jest to zrobić na papierze, tak żeby podać mu ankietę, z którą tam powiedzmy obsługa, ten kto obsługuje na samym początku, podejdzie, poprosi o wypełnienie, czy lepiej jest zostawić te dane do gabinetu, żeby o wszystko zapytać w gabinecie i wszystko sobie na karcie zanotować?
To ja teraz użyję słowa dnia, czyli to zależy. <laughs> To zależy od miejsca, w którym pracujemy. Jeżeli jest to klinika albo miejsce, które się specjalizuje w jednej typowej, w typowym schorzeniu, myślę, że bardzo dobrze sprawdzi się ankieta, bo pula pytań jest ograniczona, jest ona sprecyzowana w kierunku schorzenia, które chcemy zbadać, leczyć i tak dalej. Natomiast jeżeli pracujemy w miejscu bardziej ogólnym, gdzie pacjenci po prostu przychodzą na badanie wzroku, ale nie wiemy, albo oni też często sami nie wiedzą, jaki jest cel tej wizyty, taka ankieta czasami jest ograniczająca, bo pula pytań powinna być bardzo duża, dla części osób jest ona po prostu niepotrzebna, bo nie mają takiego problemu. No i taka ankieta po prostu niepotrzebnie wydłuża czy zajmuje naszego pacjenta. Dajmy na to przypadek idealny, czyli młody dorosły, któremu dopiero problem wzrokowy się pojawił, coś tam czuje, że tam nie widzi odpowiednio, ale to jest jego pierwsza wizyta. Podajmy mu ankietę, wypełnia dane osobowe, pisze stan zdrowia, opisuje stanowisko pracy. Wszystko fajnie, mamy na papierze, zapewne wypełnił tą ankietę w trzydzieści sekund i wszystko działa. Ale sytuacja inna, kiedy mamy do czynienia czy z osobą starszą, czy z pewnymi niepełnosprawnościami, czy osobą, która ma taką szeroką historię chorób, że ona sama nie wie, jak to napisać, zdecydowanie jest lepiej po prostu przenieść to do, do gabinetu i w trakcie rozmowy wybrać te informacje, które nam są potrzebne, żeby badanie rozpocząć i ewentualnie dopytywać w czasie badania.
Mhm.
Ten sam problem pojawia się, kiedy karta miałaby być wypełniana za kogoś dla kogoś, czyli rodzice dla swojego dziecka. Często pojawia się błąd wtedy odnośnie dziedziczenia chorób, bo w domyśle rodzice myślą o swoich rodzicach, nie o rodzicach dziecka i tam po prostu pojawiają się jakieś błędy, błędziki. Także to chyba już słychać z mojej wypowiedzi, że ja po prostu wolę rozmowę z pacjentem, daje mi to możliwość utrzymania kontaktu wzrokowego, nie tracę czasu na czytanie, czyli przerzucanie tego wzroku gdzieś tam na kartkę. Pytania dobieram według jakiegoś klucza, jest to klucz związany z chorobami, z lekami, stylem życia, ale jest on mocno spersonalizowany już potem pod kątem osoby, która jest w gabinecie.
Okej, czyli są przypadki, kiedy warto i można taką ankietę podać, ale jak mamy, tak jak powiedziałaś, osobę starszą, która na przykład albo sobie sama ankiety nie wypełni, albo ma taką listę chorób, to w ogóle nie ma sensu tej ankiety podawać, bo naprawdę jest dużo szybciej i łatwiej, żeby ta osoba o tym opowiedziała. No dobra.
Ja, pod, ja powiem, że ja jestem zwolennikiem rozmowy zawsze, <laughs> bo to po prostu przełamuje lody.
Okej.
A jeżeli jesteśmy zobligowani, żeby taka karta była po prostu w miejscu pracy, no to trzeba się jakoś dostosować <laughs> i wyciągnąć z tej karty najwięcej informacji, ile się da.
Mhm, dobra. Ale powiedz mi, przy dobrze zrobionym wywiadzie, tak jak czujesz, że już w ogóle dowiedziałaś się o pacjencie wszystkiego, co ci było potrzebne, jest szansa, że coś ci jeszcze w trakcie badania zaskoczy, czy to już jest takie badanie po prostu, żeby sprawdzić jakąś tezę, którą sobie wcześniej postawiłaś?
Mhm. Takie podejście, że ja sprawdzam tylko tezę, którą postawiłam w wywiadzie, można by nazwać po prostu karygodnym błędem specjalistów. Dlatego, że możemy zabłądzić przez zaszufladkowanie pacjenta w objawach, które on nam podał. My musimy wykonać badanie, wyciągnąć z niego wnioski i uzupełnić, tak jakby biorąc puzzle z tej całej układanki po prostu z karty informacyjnej. Tak jak mówiłam wcześniej, samo badanie dałoby nam tylko diagnozę, ale nie dałoby specyfiki postępowania. Tak samo zapętlając się na poziomie wywiadu, możemy pominąć bardzo ważne informacje.
Mhm.
I tutaj bym na przykład podała, no podam przykład e, objawów, które podaje pacjent. Okresowe dwojenie do dali, bóle głowy, e, choroba lokomocyjna, okresowe zamazywanie obrazu, no i jeszcze parę innych. No i w tym momencie mówię, dobra, to by było całkiem nieźle dopasowane do e, niedostatecznej dywergencji, czyli S O, S O do dali, tak?
Mhm.
E, I te same objawy może mieć pacjent, który cierpi na porażenie e, nerwu wzrokowego szóstego. Dokładnie powie nam to samo, a różnicujące będzie tylko tyle, że to pojawiło się w konkretnym momencie, e, ma problem z odwodzeniem oka i na przykład delikatnie wyrównawczo ustawia głowę, więc naprawdę musimy być ostrożni przed wydaniem werdyktu, przed zrobieniem pełnego badania wzroku.
Okej. Czyli słabym pomysłem jest przyjmować jakąś tezę. Trzeba ją potwierdzić zawsze podczas badania.
Tak, w momencie, kiedy mamy wywiad, mamy badanie, musimy wejść w skórę świeżego specjalisty, gdzie po prostu nas musi zachwycić ten przypadek i na nowo analizujemy każdą osobę.
Albo
<laughs>
Okej. Czyli zachwyt każdym przypadkiem jest kluczem do sukcesu.
Tak.
Okej, fajnie. To teraz inne pytanie. Ale a ile, ile powinien trwać tak dobrze przeprowadzony wywiad? Żeby powiedzieć, że nie poświęciłaś za mało czasu, ani nie przemęczyłaś pacjenta i nie jest za długo na pewno.
To zależy. <laughs> To zależy, bo będzie osoba, która ma więcej do powiedzenia, a mniej do zbadania i odwrotnie. I niestety nie zawsze to wiemy od, od początku. Musimy uważać, żeby nie przeciążyć pacjenta pytaniami. Jeżeli widzimy, że to za długo trwa, my mamy na badanie pół godziny, czterdzieści pięć minut, nie powinniśmy kosztem informacji robić czegoś, bo zawsze możemy umówić się z pacjentem po raz wtóry, żeby dokończyć badanie,
Mhm.
ale też nie możemy po prostu zamęczyć pacjenta. Dobrym sposobem na, na trudne przypadki, które już tak się zapowiadają w momencie umawiania się, czyli czy to dzieci, które po prostu podczas wywiadu chcą zdemolować gabinet, czy to osoby niepełnosprawne, które nie mają cierpliwości, czy to osoby z bardzo długą historią chorobową, warto jest wypytać telefonicznie wcześniej. Pamiętajmy, że informacje, które my zbieramy, to są informacje, które pacjent nam sam powiedział. To nie jest żadne przewinienie, że ja zadzwonię i dopytam, jeżeli ten pacjent mi po prostu powiedział już te informacje. I powinniśmy pytać o to, co nam jest ciężko zapisać, czyli o sytuację, kiedy to się pojawiło, o dokładny przebieg choroby, o leki stosowane, o to, co inni specjaliści już zapisali. I dopiero właśnie mając takie informacje, zapraszamy do gabinetu. Możemy prowadzić swobodnie badanie, ale jest jeszcze jeden mały trik. <laughs> Jeżeli mamy osobę dorosłą z dzieckiem i chcemy już po prostu prowadzić badanie, możemy osobie dorosłej podsunąć kwestionariusz na przykład C O V D. On jest bardzo dobrze sformułowany i wprawny specjalista nie musi podliczać każdego punktu, żeby po jednym rzuceniu okiem zobaczyć, że problem jest i musimy po prostu nad tym jak najszybciej pracować.
Okej, super. No dobra. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że tak jak ja bym weszła do ciebie do gabinetu, przychodzę w okularach, bo zwykle jest tak, że, to znaczy nawet nie zwykle, ale bywa tak, że pacjent ma jakieś okulary, miał już jakieś wcześniej, albo nie ma okularów, ale miał je przepisane i leżą w szufladzie. No i teraz pytanie, które okulary chcesz zobaczyć, które będziemy mierzyć, a którymi się w ogóle nie przejmiemy?
Poprośmy o wszystkie. <laughs> Poprośmy o to, żeby przyniósł. Przede wszystkim musimy ocenić ich stan. Czy te nowe okulary, starsze okulary się po prostu różnią stopniem zużycia. Sprawdźmy wykonanie tych okularów pod kątem rozstawów źrenic, pod kątem montażu, pod kątem samej zmienności wady. Pacjent może nie pamiętać, że jednak szybko mu narastała wada wzroku, bądź odwrotnie powie nam, nie no, u mnie to wada wzroku zmienia się non-stop, a tak naprawdę okulary wymieniał co dziesięć lat, więc na szczęście to nie jest wtedy taki szybki przyrost wady. No nie musimy mierzyć okularów, gdzie na załóżniku już mamy wpisane moce. <laughs> Wiemy, że to są po prostu gotowce.
Ale poznanie historii pod kątem okularów sprawia, że jesteśmy takimi trochę Sherlockami Holmesami, ale mamy też bardzo mocną, taką kluczową informację do tego, z czym pacjent funkcjonował, jaki ma stopień adaptacji. Często dowiadujemy się, że jakieś poprzednie okulary są tymi lepszymi niż te aktualne i warto sprawdzić dlaczego.
Okej. Czyli warto wtedy się nad nimi pochylić bardziej niż nad innymi, bo były ulubione.
Tak.
I albo
Pamiętajmy, że jesteśmy takimi panami sytuacji i czasu i po prostu jeżeli spojrzymy na to wszystko i stwierdzamy, że no nie ma sensu tego mierzyć, nie mierzymy. <laughs> Ale jeżeli może to mieć po prostu kluczową informację do, do dalszego postępowania, to jak najbardziej warto to zrobić.
Okej, super. Czyli po prostu warto. I teraz pytanie, które zwykle zadajemy, a czasami spotykamy się z taką ścianą, bo ja na przykład pytam, czym się pan zajmuje, jaki ma pan zawód, a ten pan tak siedzi i mówi, a po co to pani potrzebne?
Mhm.
Czemu pani mnie pyta o zawód i w sumie to y, czemu mnie pyta pani o hobby? Czy to nie jest za dużo?
Są to pytania, na które nie lubimy odpowiadać, bądź trudno nam jest sformułować jednoznaczną odpowiedź. Bo na przykład co, Magda, wpisujesz w C V w rubryce hobby? Masz takie słowo klucz, bo ja nigdy nie wiem, co tam napisać.
Ciężko powiedzieć.
Bo albo mam za dużo zainteresowań, albo po prostu nie mam ich wcale i zawsze spotykam się z tym samym, co ja tam w ogóle mam wpisać. Dlatego ja znowu wolę rozmowę niż kartę, w której coś trzeba tam naskrobać, bo w tym naskrobanym możemy minąć się z prawdą, z taką życiową prawdą. Czyli jeżeli ktoś wpisze lekarz, ale jaki lekarz? Czym dokładnie się zajmujesz w swojej pracy? Czy jesteś lekarzem operującym, czy pracującym więcej przy biurku i z pacjentem przez biurko? Jaka jest precyzja twojej pracy i na jakie odległości wykonujesz swoją pracę? Jeżeli dostaję informację, no mój zawód to Q A inżynier, i no to ja otwieram szeroko oczy i mówię, wow, fajnie brzmi, tylko co ja z tego wyciągnę, to już jest kolejne pytanie, jak wygląda twoje stanowisko pracy, czy coś stanowi problem wzrokowy, coś cię męczy. I to samo będzie przy hobby. Można powiedzieć bardzo górnolotnie, sport mnie interesuje, no tak, ale w telewizji, czy bieganie, pływanie, strzelectwo, do jakich konkretnie sytuacji wzrokowych potrzebna ci jest pomoc optyczna? Dlatego jest to pytanie i takie bardziej szczegółowe poznanie pacjenta sprawia, że możemy po prostu dopasować pomoc optyczną w sposób nieszablonowy.
Mhm. Czyli generalnie chodzi bardziej o odległości niż tak naprawdę o to zajęcie do końca. Bo tak jak mówiłam wcześniej, na przykład.
Tak. Wiesz, że, wiesz, że ja kiedyś trzymałam w rękach w gabinecie broń długą, taką, która jest w Polsce dozwolona, ale nie do końca, bo pacjent chciał mi pokazać, jak to się patrzy przez muszkę i jednocześnie jak musi patrzeć gdzieś tam daleko.
Ojej. Mhm.
No i najlepiej było ominąć układ akomodujący. No dobra, idźmy dalej. <laughs>
Okej, generalnie różne przypadki bywają, trzy komputery, pięć komputerów albo jeden i na wprost. Różnie bywa.
Tak. Mhm. A wszystko to jest praca biurowa przecież.
Okay. Dokładnie tak. No dobra. A teraz pytanie, które dla mnie trochę jest e, trudne może, bo spotkałam się z takim przypadkiem i nie do końca wiedziałam, co zrobić. E, przyszedł do mnie pacjent, który jest uzależniony. On myślę, że jest uzależniony nadal, raczej to się nie zmieniło. Przyszedł do gabinetu i teraz ja miałam taki, no, miałam moment zawahania, bo mówię co, zapytać, nie zapytać, jest uzależniony, od czego dokładnie, a mam jakieś na przykład podejrzenie, że ktoś jest uzależniony i nie wiem tego, pytać, nie pytać, zadawać jakieś inne pytania, czy może dokładnie te same jak u osoby bez uzależnień, czy w ogóle wszystko odpuścić?
Ja bym gabinet potraktowała jako miejsce zaufane i takie pytanie po prostu warto zadać. Najwyżej nam nie odpowie, no to nie współpracuje pod kątem, nie chce sobie pomóc, jeżeli nie udziela prawidłowej odpowiedzi pełnej. Najczęściej, jeżeli mu pada hasło uzależnienie, to może mamy na myśli, nie wiem, alkohol, substancje psychoaktywne.
Tak.
No są to rzeczy czasami wstydliwe dla pacjenta i stąd mogą nie chcieć udzielić odpowiedzi, ale zadanie pytania, czy dwojenie obrazu pojawia się często po spożyciu alkoholu, nie jest pytaniem głupim, prawda? No i fajnym zaleceniem byłoby, to proszę nie pić, <laughs> nie będzie dwoić.
Tak.
<laughs> Ale nie o to chodzi.
No jasne.
Poznajemy układ wzrokowy pacjenta i musimy po prostu odpowiednio zareagować. Miałam kiedyś przypadek pacjenta młodego dorosłego, właściwie jeszcze nie dorosłego, szesnastoletniego, który miał ekstremalnie szerokie źrenice, bardzo wolno reagujące na światło. I moja pierwsza myśl, no coś ta osoba tam skorzystała wczoraj z jakiegoś rozluźniacza może, nie wiem jak to nazwać dokładnie, więc po prostu spytałam i prosiłam o szczerość, bo mówię, wiem, że jesteś z mamą, która jest za drzwiami, ona nie, nie uczestniczy w tej rozmowie, ale żeby badanie było jakby kompetentne, prawidłowo wykonane, ta wiedza jest mi potrzebna, najwyżej przełożymy badanie za jakiś czas, a ty będziesz wiedział, że musisz przyjść odpowiednio do niego przygotowany. Odpowiedź brzmiała, że nic nie było używane, zażywane, ta szerokość źrenic nie wiadomo skąd jest, zatem badanie wykonaliśmy, ale zarówno pacjent, jak i rodzic dostali informację, że no jest ona ponadprzeciętną i wymaga konsultacji neurologicznej. Co ten pacjent zrobił z tą informacją, to już jego sprawa. A jeszcze w temacie uzależnień warto pamiętać o uzależnieniach od leków. Coś, czego nie widać, ale takie uzależnienie może być. I tutaj często są leki e, antydepresanty i leki nasenne, które mają bardzo silny wpływ na nasz układ wzrokowy. Jeżeli ktoś poda w informację, że takie leki stosuje, warto zadać pytanie, czy jest to pod kontrolą lekarza, czy czuje poprawę, pogorszenie wzroku podczas stosowania tego leku. Warto zapisać nazwę i ewentualnie odbyć odpowiednią rozmowę z pacjentem, że ten konkretnie lek e, stosowane w takiej dawce, z takiej częstotliwości po prostu może być przyczyną senności, zaburzeń widzenia, niestabilności obrazu i tak dalej, żeby pokierować go do następnego specjalisty.
Okej. No dobra. Generalnie uzależnienie to jest jakaś choroba i my o choroby musimy się dowiedzieć. I o te choroby oczu, i o te choroby ogólne. No bo tak trzeba. No i teraz pytanie, jak zapytać, żeby nie urazić? I z drugiej strony, jak nie urazić, kiedy nie mamy pojęcia, co to za choroba? Bo mi ostatnio właśnie w gabinecie coś takiego się zdarzyło. Przyszedł pan, który wymienił nazwę choroby, której teraz nie przytoczę. Pomińmy to. W każdym razie przyszedł i mówi do mnie, że właśnie na to choruje. I mówi, wie pani, co to jest? A ja tak mówię, przepraszam, pierwszy raz słyszę tę nazwę, czy zechciałby pan mi po prostu wytłumaczyć, na czym ona polega? No i tak z tego wybrnęłam. Pytanie, jak ty byś, Ala, to zrobiła i czy to był dobry pomysł?
Myślę, że byłoby bardzo nieuczciwym, gdybyśmy udawali zawsze, że wszystko wiemy. Ja zawsze ceniłam swoich nauczycieli, na przykład języka angielskiego, gdzie po prostu mówili wprost, nie wiem, ale sprawdzę. Nie? Bo to po prostu stawiało sprawę jasno, że, że musimy razem dotrzeć do, do informacji. Fajnym pytaniem jest w tym momencie, czy ta choroba ma bezpośredni wpływ na twój układ wzrokowy, czy czujesz pogorszenie, czy czujesz jakieś zaburzenia widzenia, czy leczenie, które jest stosowane, wpływa na twój układ wzrokowy. Bo to nam po prostu daje taką swobodę, czy daje nam informacje, które my bezpośrednio potrzebujemy. Więc myślę, że tak, warto zapisać nazwę choroby, zadać to pytanie o wpływ na układ wzrokowy i dalej już sami podejmujemy decyzję, czy my musimy w tym momencie wyciągnąć więcej informacji i powiedzieć pacjentowi, żeby nam to wyjaśnił, czy możemy sobie dać czas i po prostu doczytać w domu, sprawdzić to i ewentualnie zaprosić na ponowne badanie wzroku.
Mhm.
Bo jeżeli coś objawia się jakąś niestabilnością czy nagłym pogorszeniem, warto jest wykonać więcej niż jedno badanie wzroku. Na przykład dzisiaj i za trzy dni zobaczyć, na ile nam się to wszystko po prostu po, powiela. Nasze mózgi w tych czasach pracują inaczej niż pracowały dwadzieścia lat temu. Pracujemy na zasadzie Google Search. Często nie obarczamy swojej pamięci jakimiś informacjami, które w zasadzie dobrze, gdybyśmy pamiętali, więc ja Was trochę mobilizuję teraz do tego, żeby czytając zapamiętywać nazwy i chcieć się po prostu dowiadywać, nie zawsze sięgać po telefon, żeby tam searchować na, na bieżąco, ale też jednocześnie, żeby właśnie nie być taką teoretycznie alfą omegą, ale no po prostu ściemniać w gabinecie, nie? Mam taki krótki przepis dla osób, które właśnie spotkają się z tym problemem. Mam wypisane cztery punkty, bo się na to pytanie przygotowałam. <laughs> <laughs> Po pierwsze, kiedy pacjent do nas mówi z takim pewnym tonem i pani co, ja mam A Z S, a ja mhm. Mogę poprosić o rozwinięcie skrótu? Bo rozwinięcie skrótu niejednokrotnie wiele nam daje. A Z S to jest atopowe zapalenie skóry. Przy atopowym zapaleniu skóry pewnie aż tak bezpośredniego przełożenia na sam układ wzrokowy nie mamy, ale same leki, które pacjent stosuje już tak, bo to będą leki sterydowe, antyświądowe, antyproblemowe ze skórą. One mogą powodować zaćmę, jaskrę, więc taka osoba powinna być monitorowana okulistycznie. Pieczenie oczu może powodować częste pocieranie. Częste pocieranie może powodować suchość oka, czy nawet stożek rogówki, więc tą osobę musimy prześwietlić naprawdę w szerokim zakresie, również wzrokowym. Jeżeli choroba jest z zakresu okulistyki, to jest drugi punkt. Jeżeli choroba jest z zakresu okulistyki, polecam mieć w gabinecie okulistykę Kańskiego, bo jest to książka, którą możemy otworzyć, poszukać szybko bardzo krótkich, krótkiego opisu dotyczącego głównych objawów, ale ważne, żeby pacjent w tym czasie miał jakieś zajęcie. <laughs> Czyli na przykład podać mu już jakiś konkretny test, albo żeby już uczył się zakładania soczewek, żeby po prostu to nie był czas zmarnowany na nasze szukanie w skorowicu. Po trzecie, no oczywiście możemy powiedzieć wprost, że tej choroby nie znamy i chcemy, żeby pacjent nam opisał objawy, czyli to, co już powiedziałam na końcu, na początku. No i też to, że możemy wykonać bada-, badanie dwukrotnie, czyli najpierw badamy układ wzrokowy pacjenta, zbieramy dane, a później sprawdzamy, czy to jest powtarzalne. To jest mój czwarty punkt na taką, na taką sytuację.
Okej. Czyli mamy gotowy przepis, można go sobie zapisać, jak ktoś nie zdążył, to nagranie jeszcze będzie zapisane. Ala, to było ostatnie pytanie, jakie miałam do Ciebie wymyślone na dzisiaj, ale być może ktoś z naszych widzów jeszcze, komuś jeszcze jakieś pytanie się nasunęło, więc jak macie ochotę i chcecie się czegoś dowiedzieć, to my postaramy się na te pytania odpowiedzieć. Gdybyście jakieś mieli, to śmiało. Chwilę poczekamy. Może komuś się coś urodziło.
Myślę, że o tej godzinie to <laughs> potrzeba snu.
Ja wiem, że ta godzina jest średnia. Tak, ta godzina jest średnia na wymyślanie pytań, to fakt, ale generalnie planowałyśmy godzinę wcześniej ze względów e, niezależnych, powiedzmy.
Więc
Nie dałyśmy rady, także bardzo w ogóle się cieszymy, że jesteście w takiej frekwencji, w jakiej jesteście i, i super ekstra. Mamy nadzieję, że będziecie z nami na każdej kolejnej OptoGadce, a na pewno na, tej, na tych, które Was będą interesowały, bo planujemy dosyć szeroki zakres tych tematów, więc może być tak, że część będzie super interesująca dla kogoś, a inna część wcale i bierzemy to pod uwagę.
E, to co? Może reklama następnego spotkania?
No pewnie.
Dobra, na następnym spotkaniu będziemy miały gości z zagranicy, ponieważ chcemy uruchomić cykl ścieżki kariery. No i znamy takie osoby, które mają tą ścieżkę bardzo nietypową. Dlatego będą zaproszone dwie, może trzy osoby, które będą tutaj więcej mówiły. My już będziemy tylko tymi administratorami tego, tego działania, a mam nadzieję, że wyciągniecie ciekawe informacje co do tego na przykład, jak można swoją praktykę udoskonalić lub gdzie można szukać fajnego miejsca na świecie dla siebie.
Tak jest. Dokładnie. Albo jak można ją zmienić.
W końcu jesteśmy, tak, w końcu jesteśmy obywatelami świata. To co?
Dokładnie tak. No dobrze.
Dobranoc.
Pytań żadnych nie widzę, także chyba możemy kończyć. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za uwagę i w takim razie do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Cześć.